Cześć! Wiem, że ostatni film był, znaczy shorts, był dosyć długo, ale dzisiaj zamierzam nagrać kolejny film. I to ja, Koperek. Tak, ten z Gorilla Tag, ale obecnie mam bana, więc za parę dni, bo ban się kończy za siedem dni, będę mógł zagrać dla was Gorilla Tag. Wtedy zacznie się zabawa i będę częściej nagrywał. A do, za co dostałem bana? Ciul wie, nie słyszę, nie wiem czemu w zasadzie. Tak czy nie, chcę wam bardzo polecić grę Backroom. Tutaj macie nazwę, zapauzujcie sobie film, jeśli chcecie zagrać. Naprawdę gorąco ją polecam. Jest taka fajna. Ja pierdzie. Tyle razy zagrałem sobie i czasami itemki nie działają do założenia, ale jest mega dużo leveli. Co dwa tygodnie lub więcej są aktualizowane levele. I w tej aktualizacji dodali dwa nowe levele, które zamierzam też przejść. Dzisiaj skupimy się na całej pokazaniu wam gry. Oczywiście jeśli nie chcecie oglądać, to nie mogę, nie, jak, no, kurde, nie muszę wam zaspoilerować, po prostu zobaczycie. Dzisiaj wam pokażę, jak ta gra. Tutorial po prostu do leveli. W tym levelu musicie znaleźć guzik. Ja na początku myślałem, że to jakiś byle jaki guzik, który nie wiem, jakiś secret otwiera, ale nie. Ten guzik jest bardzo potrzebny. Dzięki, bez niego nie wyjdziecie z tego levela. Już wam mówię, która to będzie zjeżdżalnia. Jaka zjeżdża? O, to jest to. Klikacie, wracacie, czyli to miejscem. No i macie, pro, macie, macie prostą do domku. Bardzo proste. O, za bardzo. Biegniecie. Tutaj macie lobby. Wiecie, tutaj. No i tam. No i pro. O kurde. Było blisko! O kurde. Ale się przestraszyłem. Zawsze zjeżdżalnia prawa będzie. Bogata spoiler. Tutaj musicie biec z całej siły. Nie, jak nie wiadomo co. Biegnijcie z całej siły. To będzie bardzo męczące. Oj, to będzie męczące. Jeden z fajniejszych leveli. Po wejściu do windy będę musiał sobie grę trochę ściszyć. No i... O kurde.
The world around us is ever-changing.
Zdążyłem.
Throughout this past century, we have seen the advent of countless innovations that have completely reshaped life as we know it.
Możecie kliknąć guzik, ale kogo to obchodzi? Nie musicie tego guzika kliknąć. Po prostu wybijacie szybę. Jesteśmy na levelu trzecim. Teraz przepraszam za to. Przez kilka minut mogę tak dyszeć, bo jestem zmęczony po tym levelu. Zawsze w tym levelu drabina jest w tym domku. Biegniemy.
Pamiętajcie o subskrypcji. Wiem, że subskrypcja, ale proszę, zostawcie łapki w górę. To tak mnie uszczęśliwia, a to tak mało kosztuje. Naprawdę, dziękuję wam. Ja nie chcę jakoś być popularnym youtuberem, żeby się rozwijać, wiecie, hajs, wszystko. Chcę po prostu uszczęśliwiać ludzi, którzy mnie zobaczą. O kurde. Spokojnie, dla mnie zostawa. Tak, wiem. Pieprzyłem, ale cóż, to się naprawi. O, zapomniałem powiedzieć. Gra jest za darmo, kompletnie za darmo. I zawsze będzie za darmo. Tak myślę. No po angielsku jest, no raczej. Twórca, twórca dopiero się uczy. Dobra, i tutaj na niektórych domkach i krawędziach ten, tak guzik, no, możemy się spinać. Potwór jest pode mną. No i jeb. Kładziemy malutką drabinę. Wiem, to jest niemożliwe. Teraz to akurat jest łatwe. Nie musicie się konkretnie belek trzymać, tylko wiecie, no ten. Czy zmontuję jakoś film? Nie mam pojęcia, jestem tragiczny w montowaniu, serio. Czy będą kiedyś jakieś streamy? Na pewno tak. A wiecie, to kwestia czasu. Ja zwykle obecnie dużo czasu teraz nie mam. Ale w tym levelu chodzi o to, że musimy znaleźć maskotki i dać je Kitty. Takiemu czarnemu. Chyba jest tutaj. Teraz jest pod nami. Nie, sorry, nad nami. Co ja mówię, przepraszam. Pomyliłem mi się piętro. Kitty? Nie ma i tu. Tak czy nie? Mamy pluszaka. Słuchaj, dać pluszaka, proszę. No i szukamy kolejnych, co nie? Pewnie myślicie, kurde, ale fajnie. Trzeba znaleźć trzy pluszanki i będzie po sprawie. Otóż, gra jest o wiele trudniejsza niż wam się wydaje. Więc dzisiaj skończymy ten odcinek właśnie w tym miejscu, jak ukończę ten level. Ale resztę leveli postaram się dla was nagrać. Co wy na to? Dla mnie to jest bardzo fajne rozwiązanie. Podzielimy sobie to na party.
Zdążę, zdążę. Został mi ostatni pluszaczek, który leży, o dziwo, akurat tutaj. Bardzo ładny ten misiek jest. Chociaż wiadomo, że tekstura nie jest pewnie od twórcy, tylko to jakiś, wiecie, darmowy, darmowy model. Nie dziwię się. Trudno byłoby takiego miśka modelować. A, gdzie jest ta Kitty? Tak, wiem, bardzo kre... O kur... No ja... Bardzo kreatywne imię. Tak czy nie, po tym levelu kończymy, panowie. Gdzie ona jest? Chyba jest pod nami. To znowu, to moja szansa. I... No i proszę, widzicie? Teraz na drugim piętrze drzwi tutaj się otworzą. No. O, to było straszne. No i tutaj kończymy. Coś na dole? Pokażę wam. Ale reszty w następ-, reszta w następnym odcinku. A więc let's go. Find the wheel. Bardzo sympatyczne miejsce. Ale tym miejscem zajmiemy się w następnym odcinku, który być może się pojawi jutro albo za dwa dni. Wiem, że niby wcześniej... O, pajączek. Wiem, że odcinki mają być częściej, ale... Serio, nie mam czasu. Więc... Pa!